Wartość wyrażenia logarytm o podstawie 4 z 8 plus 5 logarytmów o podstawie 4 z 2 jest równa. Przepiszmy sobie najpierw to wyrażenie. Logarytm o podstawie 4 z 8 dodać 5 logarytmów o podstawie 4 z 2 równa się. Możemy dodawać logarytmy o tej samej podstawie, ale najpierw musimy się pozbyć tej piątki. Jak to zrobić? Podpowiedź znajdziesz w tablicach maturalnych. Zobacz proszę do nich razem ze mną. W tablicach maturalnych na stronie drugiej masz dział logarytmy i tam możemy skorzystać z tego środkowego wzoru. Zobacz, tutaj mamy takie wyrażenie, że r, czyli jakaś liczba, jest przed logarytmem. Żeby się jej pozbyć, to zobacz, musimy tą r-kę, która była na początku, dać do potęgi liczby logarytmowanej. I to sobie teraz zrobimy. Czyli piątkę dajemy jako potęgę liczby 2. Natomiast logarytm o podstawie 4 z 8 przepisujemy. Czyli dodać logarytm o podstawie 4 z 2 do potęgi piątej. Oczywiście wyliczamy to, czyli mamy logarytm o podstawie 4 z 8, dodać logarytm o podstawie 4 i potęgujemy dwójkę do potęgi piątej, to będzie 32. I teraz kolejny wzór z logarytmów. Wróćmy do tablic. Zobacz, posłużymy się tym wzorem, tylko musimy odczytać go od tyłu. Jeżeli mamy dodawanie dwóch logarytmów o takiej samej podstawie, to te liczby, które były logarytmowane, musimy ze sobą pomnożyć, a podstawę przepisać. Zastosujmy ten wzór. Czyli mamy logarytm o podstawie 4 z, mnożymy sobie 8 razy 32 równa się logarytm o podstawie 4, 8 razy 32 to jest 256 i to by była nasza odpowiedź. Tylko zobacz, nie mamy takiej odpowiedzi. Czyli musimy jeszcze ten logarytm wyliczyć. Jak to zrobić? Stosujemy wzór, który jest na samym początku w dziale logarytmy. Czyli tym razem ten podstawowy wzór. Zobacz, musimy podstawę logarytmu, czyli naszą literkę a, podnieść do jakiejś potęgi, którą musimy wyliczyć, aby wyszło nam c. Jak to u nas zastosować? Czwórkę musimy podnieść do jakiejś potęgi, musimy to wyliczyć, tak żeby wyszło 256. Jak to wyliczyć? 4 do jakiej potęgi daje 256? Jeżeli miałbyś z tym problem, weź sobie do ręki kalkulator i potęguj sobie czwórkę. Czyli 4 razy 4 to będzie 16. Znowu razy 4 to będzie 64 i jeszcze raz razy 4 to będzie 256. Czyli czwórkę musimy podnieść do czwartej potęgi, żeby wyszło nam 256. Czyli możemy zapisać, że czwórka do czwartej potęgi to jest 256, czyli wynika z tego, że naszym x-em jest 4, a to jest nasze rozwiązanie równania, czyli mamy odpowiedź B.
Jeśli szukasz sposobu, jak dobrze przygotować się do matury z matematyki, zobacz mój najnowszy kurs maturalny online z gwarancją zdania matury po przerobieniu kursu. Wersja demo kursu jest całkowicie bezpłatna, więc przetestuj ją i zobacz, czy kurs pomoże Ci lepiej napisać maturę. Skorzystaj również z innych bezpłatnych materiałów wideo na moim kanale, które nagrałam specjalnie dla maturzystów, na przykład film o 10 błędach, jakie najczęściej popełniają maturzyści oraz na przykład o tym, jak korzystać z tablic maturalnych, które masz na maturze. To są rzeczy, które absolutnie musisz wiedzieć. Powodzenia w przygotowaniach do matury!